Dzień dobry. Kolejny meldunek stary. Proszę Państwa, tutaj z tyłu zaczynają zielenić się piękne dwa duże padoki. Każdy z nich z osobną wiatą. Te padoki szykujemy dla byłych ogierków, czyli te, które w stajni suskiej, naprawdę w brzydkim miejscu już tutaj tam się znajdują. Naprawdę ogierki teraz nie są w ładnym miejscu. Tutaj jest cudownie. Ptaki śpiewają. Dookoła park otacza piękny teren. Ym, jeden problem. Bardzo proszę o, o ręce do pracy. W zasadzie z doskoku w porywach dwie osoby mogą tutaj y, budować to ogrodzenie, bo pamiętajcie, to są bardzo młode, jeszcze niedawno ogierki. To są te konie z y, akcji tamtegorocznej, wielkiego wykupu koni ze Skaryszewa i z Rzeźni. To są młode, nabuzowane, silne konie. Musi być bardzo mocne ogrodzenie i właśnie w tej chwili jest budowane. Przed nami weekend. Drodzy panowie, czy moglibyście przyjechać i pomóc nam jak najszybciej zbudować to ogrodzenie, bo tu jest pięknie zielono i, i taki cudowny zakątek, który będzie poprzez ogrodzenia łączył ym, byłe ogierki ze stadem. Najpiękniejszy, cudowny zakątek, gdzie kwitną pokrzywy, jak cudownie tutaj pachnie. E, takich zakątków w Tarze jest bardzo dużo. E, pięknie kwitną kwiaty. Cudownie śpiewają ptaki. E, nasze koniki mogłyby w każdej chwili wejść na, na ten cudowny zakątek, e, ale proszę ogrodzenia. Słupy praktycznie mamy wstawione. E, teraz tylko dobijać solidne ogrodzenia. To jest bardzo duży obszar.
Ja wiem, że tego nie widać. To jest dopiero począteczek tego ogrodzenia, ale popatrzcie, to jest ogromny obszar, pierwszy obszar dla byłych ogierków do ogrodzenia. Szkoda ich. Zobaczcie, jak tu pięknie i zielono, jak, jak spokojnie. Panowie, młotki w dłoń, jeżeli macie długie gwoździe, dwadzieścia dwa, dwadzieścia centymetrów, takie długie, duże, proszę przekazujcie. Ech, jeśli w naszym gronie będziemy budować to ogrodzenie, no to w połowie lata zostanie skończone, a, a przecież dzieciaki mogą już tu biegać, mogą skubać tą, tą trawkę. Są zdrowe, są młode. Ym, pomóżcie nam. Panowie, przyjeżdżajcie. A wy, drogie panie, weźcie swoich e, facetów i przywieźcie tutaj. Młotki, jeśli macie duże gwoździe, proszę przywieźcie. I jak najszybciej zbudujmy solidne ogrodzenie dla młodych, silnych, nabuzowanych chłopaków.